Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym filmie omówimy sobie Grand Prix Kanady. Wszyscy wiedzieli, że prędzej czy później dojdzie do kolizji między McLarenami i tak się właśnie stało. Norris stwierdził, że świetnym pomysłem będzie wyprzedzenie Piastriego od strony ściany na prostej startowej. Bardzo chciałabym wiedzieć, jaki proces myślowy zaszedł w tym momencie w jego głowie, bo dalej nie mogę pojąć, dlaczego uznał to miejsce za świetne miejsce do wyprzedzenia swojego partnera zespołowego. Oczywiście po całym incydencie usłyszeliśmy komunikat radiowy, w którym Brytyjczyk przeprosił za swoje zachowanie oraz przyznał się do błędu.
Yeah, I'm sorry. It's all my bad. All my fault. Unlucky, sorry. Stupid for me.
Jest źle z Lando Norrisem i jeśli chce chociaż spróbować powalczyć o tytuł Mistrza Świata w tym roku, to musi się otrząsnąć, bo to, co się stało w Kanadzie, było tak głupim i niepotrzebnym ruchem. Oscar oczywiście powiększył swoją przewagę punktową do 22 punktów, kończąc wyścig na P4. Podium natomiast otwiera najmłodszy kierowca tegorocznej stawki, Fernando Alonso.
What? Bro, what are you talking about, man?
Oczywiście żartuję sobie, ponieważ w trakcie tego weekendu swoje pierwsze podium w F1 zdobył Kimi Andrea Antonelli. Ogromne osiągnięcie dla młodego Włocha, zdecydowanie radość też w całej drużynie, ponieważ dzięki temu, że Kimi ukończył wyścig na podium, Mercedes zdobył w ten weekend double podium z George'em Russellem na przedzie stawki. Rozdziela ich Max Verstappen, który o dziwo nie skasował w pierwszym zakręcie George'a Russella, wychodząc naprzeciw wszystkim spekulacjom, na co wydaje mi się też mógł mieć wpływ fakt, że dzieli go jeden punkt karny od zawieszenia na jeden wyścig. Skoro już o tym mówimy, to warto wspomnieć o tym, że przy zjeździe samochodów bezpieczeństwa Russell specjalnie zahamował, aby podpuścić Verstappena, załatwić mu karę za wyprzedzanie innych podczas samochodu bezpieczeństwa oraz ten brakujący mu punkt karny. Jego zachowanie było nie na miejscu. Ja rozumiem, że chciał zastosować jakikolwiek ruch, żeby zaszkodzić Maxowi, no ale szanujmy się nawzajem, bo to jeszcze bardziej pogłębia ich konflikt, który trwa od 2023 roku i zaczął się, z tego co dobrze pamiętam, w Azerbejdżanie. Jeśli chodzi o samochód bezpieczeństwa i kary za wyprzedzanie w trakcie samochodu bezpieczeństwa, to jest jeszcze jedna trochę śmieszna, ale z drugiej strony przykra historia, ponieważ kiedy kierowcy przejechali linię mety, zakończyli wyścig, wielu z nich zaczęło się zamieniać pozycjami, żeby pokiwać fanom, niektórzy zbierali trochę gumy i dostali za to ostrzeżenie. Brzmi to absurdalnie dziwnie, ale tak się składa, że panele, które znajdują się na torze, cały czas pokazywały, że samochód bezpieczeństwa trwa, przez co według przepisów nie powinni byli się wyprzedzać. Ale tak jak mówiłam, otrzymali oni ostrzeżenie, a nie karę. Sędziowie tutaj na luzie podeszli do tej całej sytuacji, co jest bardzo nie fair według mnie. Co do Yukiego Tsunody. Z Yukim Tsunodą jest taka historia, że w momencie, kiedy Oscar Piastri w trakcie jednej z sesji uderzył w ścianę mistrzów i uszkodził swój samochód, zapewniając nam na torze czerwoną flagę, Yuki wyprzedził go w trakcie trwania tej czerwonej flagi. Oczywiście kierowcy nie mogą się wyprzedzać w trakcie czerwonej flagi, bo jest to po prostu niebezpieczne, ale sytuacja wyglądała tak, że Oscar jechał uszkodzonym bolidem 70 km na godzinę, a w tym momencie przejeżdżał obok Tsunoda z całkiem sprawnym samochodem, w dodatku na prostej 170 na godzinę, co jest i tak mało w porównaniu do tego, co potrafił wycisnąć bolid Formuły 1. Otrzymał za to karę przesunięcia o 10 miejsc na starcie do wyścigu. Trochę niesprawiedliwie, no bo w tej sytuacji tak naprawdę nie miał co za dużo zrobić, chyba że sędziowie oczekiwali tego, że zwolni, pojedzie za Oscarem całe okrążenie, aż ten wjedzie do boksu, no ale to by było chyba absurdalne. Może jeszcze najlepiej wepchnie go tam do tego garażu. Więc naprawdę w tym momencie współczuję Yukiemu, bo nie do końca dobrze poszły mu kwalifikacje. Jeszcze ta kara, startował 18 finalnie, bo Liam Lawson i Pierre Gasly startowali z alei serwisowej za wymianę części, bo wydaje mi się, że naprawdę ogromną różnicę stanowiło to, czy wystartuje z końca stawki, czy w przypadku, gdyby nie dostał kary, startowałby 11. Ferrari trochę się gubi, mają małe zamieszanie. Charles Leclerc na trzecim treningu rozbił swój samochód, przez co, no powiedzmy, stracił trochę czasu, co później przełożyło się na jego osiągi w kwalifikacjach. I potem jeszcze przydarzyła się sytuacja na wyścigu, w której to nie potrafili się ze sobą porozumieć Charles ze swoim pitwallem. Mianowicie jego strategzy zaproponowali mu plan B. Charles odrzucił tę propozycję i stwierdził, że lepiej byłoby wykonać plan C. Odpowiedzieli mu, że przyjęli, że rozumieją i w momencie ściągania go na pit stop zastosowali plan B. Charles pytał się trochę z pretensjami, dlaczego założyli mu takie opony, a nie inne, a oni w odpowiedzi, no przecież jedziemy plan B.
Plan B. Plan B.
I think plan C.
Copy.
Why have we boxed? Why did we box?
We're on plan B.
Prosto z Barcelony za zespołem przyjechała też pewna kontrowersja na temat wyżej zawieszonego bolidu Lewisa Hamiltona, o którym Brytyjczyk nie miał pojęcia. W Kanadzie postąpili podobnie, tylko tutaj było na to akurat wytłumaczenie, że Lewis potrącił świszcza, przez co zawieszenie się troszkę zniszczyło i trzeba było je uregulować z powrotem. Niezbyt szczęśliwy weekend dla włoskich fanów, ale wydaje mi się, że w tym przypadku pierwsze podium Kimiego Antonellego dużo nadrabia. Przejdźmy sobie trochę do tematu Astona Martina, ponieważ Lance Stroll wrócił do stawki. Najwidoczniej w większości uporał się ze wszystkimi problemami z nadgarstkami, które miał i stwierdził, że wraca przejechać swój domowy wyścig dla swoich fanów. Fernando Alonso drugi wyścig z rzędu w punktach, tak samo jak Nico Hülkenberg. Następny wyścig odbędzie się w Austrii, a ja się już z Wami żegnam. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, zachęcam również do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco. Zapraszam na mojego Instagrama oraz na mojego Xa i widzimy się za 2 tygodnie.
That is cash. Bought that team with that is cash. Money. That is cash. Lance Stroll with that is cash. Money.